Filip, spotykamy się no, w tym niecodziennym czasie. Jak ty jako zawodowy sportowiec radzisz sobie w okresie pandemii?
No wiadomo, jest ciężko, ale wszyscy jakoś musimy dawać radę. Ja podchodzę do tego tak, że jest chwila czasu w domu, to wystarczy dwa metry, kalimata, jakieś gumy, nawet bez gum, pompki, brzuszki. Ważne, żeby jakaś aktywność była, bo wiadomo, nie ma aktywności, to nasza odporność też jest słabsza, także zawsze coś, coś trzeba zrobić. Wiadomo, troszeczkę teraz pogoda dopisuje, ale wiadomo, są obostrzenia, także wiadomo, maseczki musimy nosić, ale wiadomo, jakiś spacer zawsze jest, jest wskazany.
Wiemy również, że niedawno zostałeś ojcem. Jak się czuje maleństwo i żona?
Bardzo dobrze, także dziękuję, wszyscy zdrowi, to najważniejsze. I cóż, mam nadzieję, że wirus szybko odpuści i będzie można spokojnie, czy to bulwarami się przejść, czy wyjść sobie na rynek, pokazać małemu, jak wygląda piękny Kraków.
Oprócz gry w hokeja trenujesz również grupy dziecięce w CANPACK Akademii Hokejowej Cracovii. Powiedz, jak wygląda twoja praca trenera w tej chwili?
No wiadomo, niestety ten, ten wirus nam bardzo przeszkadza, ale dajemy radę. Ja z trenerem Sebastianem Witowskim prowadzimy treningi online, także dzieci są zwarte i gotowe o osiemnastej zawsze do ciężkiej pracy. Także widać frajdę, zaangażowanie. No jakoś musimy dawać radę. Chcemy, żeby dzieci też, wiadomo, no, w domu ciężko jest usiedzieć na fotelu, także chcemy im troszeczkę zrobić frajdy i te treningi dlatego powstały. Też dzięki, wiadomo, CanPackowi. Tutaj fajnie, że, że, że CanPack jest, że wspiera tych naszych młodych adeptów, bo wiadomo, ten piękny sport, żeby mógł dalej istnieć, to właśnie inwestycja w młodzież, w dzieci i taka właśnie ona jest i robimy wszystko ku temu, żeby te dzieci mogły się ruszać i mieć z tego frajdę.
Filip, liczymy na to, że już wkrótce będziemy mogli wznowić i rozgrywki, i treningi dla, i będziemy mogli zaprosić dzieci do treningów w Hokejowej Akademii CanPack Cracovii. Jak ty byś zachęcił właśnie tych najmłodszych adeptów hokeja do podjęcia treningów?
Najpierw musi ten wirus ustąpić, także na to czekamy. Mam nadzieję, że będzie to jak najszybciej. I cóż, wszystkie dzieci, rodziców zapraszamy do szkółki mini hokeja, bo to naprawdę frajda, dużo zabawy, dużo śmiechu, oczywiście dużo treningów jazdy na łyżwach, techniki kija. Wasze dzieci na pewno nie będą się nudzić, także zapraszamy.
Ostatnie pytanie. Czy ty widzisz swoją przyszłość w roli trenera hokejowego?
Wiadomo, jeszcze yy, jestem czynnym zawodnikiem, także super, że, że mogę i poza tym czynnym uprawianiem hokeja też pomóc tutaj jako trener, także bardzo się z tego cieszę, bo wiadomo, trzeba zachęcać tych młodych chłopców i dziewczynki do tego, żeby uprawiały ten piękny sport, bo, bo hokej takim jest. Także ja mam nadzieję, że jeszcze trochę pogram, ale przy tym też będę pomagał i, i szkolił nasz narybek.